Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zrobimy sobie test podkładu. Podkładu, który wydaje mi się, że jest nowością. Na pewno jest nowością tutaj w Malezji, ale wydaje mi się, że w Polsce też już się pojawił i też jest to w miarę nowy produkt. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, bo może mam jakieś złe informacje, ale na pewno jest, bo widziałam go na e-Zebra, widziałam go na stronie Rossmanna, na stronie Hebe i chyba gdzieś jeszcze, więc spokojnie jak sobie go wygooglujecie, to możecie go znaleźć. Ja go oczywiście kupiłam tutaj lokalnie w drogerii w Malezji i to jest L'oreal Infallible 24H Matte Cover. Od razu Wam powiem, że jego zbliżenia będą brzydkie, bo próbowałam tutaj odkleić z niego opakowanie. Zawsze mam ten sam problem z produktami z drogerii, że one są obklejone koszmarnie różnymi foliami, naklejkami i potem to się okropnie obkleja i część moich produktów jest po prostu potem taka obrzydliwa. Nie wiem, może potem to zmywaczem do paznokci, jakimś alkoholem domyję. Ale wybaczcie mi. Byłam bardzo zaskoczona na początku, zdziwiona, nie wiedziałam tak naprawdę, o co chodzi, jak zobaczyłam ten produkt, ponieważ on <laughs> bardzo przypomina opakowaniem inny podkład z L'Oreala, a dokładnie Infallible 24H Matte. I problem polega w tym, że wiecie, tutaj pojawia się dwa razy Infallible, pojawia się matte, pojawia się bardzo podobne opakowanie i zastanawiałam się nad tym, czy być może to jest nowa wersja tego produktu i ten zostanie wycofany, ale póki co jest. I z tego, co czytałam gdzieś w internecie, jakieś opinie, jakieś informacje na jego temat, chociaż jest ich jeszcze bardzo niedużo, to wydaje mi się, że one mają być bardzo podobne w tej kwestii matowienia skóry. Obydwa mają dawać naturalne, matowe wykończenie, natomiast ten matte cover ma być jeszcze bardziej kryjący. Ten Infallible 24H Matte, ten poprzedni, stary, bardzo, bardzo lubię. On się nawet pojawił w moim filmie o trzech ulubionych podkładach drogeryjnych, ponieważ uważam, że to jest bardzo trwały produkt, świetnie utrzymuje się na skórze, daje naturalne, matowe, satynowe wykończenie, ale właśnie ma świetną trwałość, buzia wygląda gładko, świeżo i krycie ma od średniego do pełnego, można go dobudowywać. Jest to taki bardzo solidny produkt z drogerii. Natomiast tutaj wydaje mi się, że to krycie ma być po prostu jeszcze większe. Przeczytam Wam, co o nim mówi producent. Innowacja wśród podkładów Infallible od L'Oréal Paris, matujący i kryjący podkład z równocześnie zaskakująco naturalnym i komfortowym wykończeniem. Czyli jakby ten mat tutaj wciąż ma być naturalny. Posiada naturalne matowe wykończenie, zapewnia długotrwałe krycie, efekt do 24 godzin. Lekka formuła daje komfort przez cały dzień bez efektu maski. Podkład odporny na wyzwania codzienności dotrzyma kroku nawet podczas najbardziej wymagających wyzwań. Odporny na pot i wysoką temperaturę. 30 ml, 12 miesięcy od otwarcia. I tak naprawdę czytając też inne opisy, jedyną różnicę, którą widzę w zamyśle produktu, to wydaje mi się, że po prostu krycie tego produktu ma być odrobinę wyższe, ale no nie wiem, może ten produkt będzie wycofywany.
Może to ma być po prostu taki produkt jeszcze mocniej, mocniej, mocniej kryjący. Po prostu jestem zdziwiona, bo opakowania są też bardzo podobne i zamysł, wiecie, takiego kryjącego matowego produktu jest bardzo podobny. Ale sprawdzimy, ten faktycznie nie daje takiego pełnego, maskowego krycia, tylko to jest takie krycie średnie, więc być może tutaj zobaczymy total, total krycie. Jak wiecie, ja raczej sięgam po produkty delikatniejsze, o kryciu takim średnim, wykończeniu glowy, rozświetlającym, naturalnym, ale uważam, że na takie produkty bardziej kryjące, bardziej matowe też jest miejsce, jest czas i miejsce na takie produkty. Poza tym mieszkam w Malezji, tutaj jest wysoka temperatura, wysoka wilgotność powietrza, więc bardzo często takie produkty matujące o przedłużonej trwałości lepiej mi się sprawdzają, bo lepiej trzymają się po prostu na mojej skórze. Dodatkowo tutaj mamy jeszcze SPF 16, PA+++, ale oczywiście polecam pod podkład zawsze mieć na sobie filtr jako osobny kosmetyk. No i tak, Longwear Matte Foundation, High Coverage, Natural Result, czyli no, spodziewam się, że tutaj to krycie po prostu będzie jeszcze większe. Ja mam go w odcieniu 103 Natural Buff. Nie było mi łatwo wybrać, bo jak wiecie, teraz w drogeriach nie ma testerów, a odcieni tego produktu jest bardzo, bardzo dużo, więc jest w czym wybierać. Dodatkowo tutaj na opakowaniu jest napisane, że jest niekomedogenny, czyli ma nie zapychać porów i wstrząsnąć dobrze przed użyciem. I tutaj na opakowaniu widzę, że jest 35 ml, więc zły opis w internecie. Wstrząsamy. Ja na twarzy mam oczywiście pielęgnację i filtr SPF 50 i spróbuję go dzisiaj nałożyć pędzlem Zoeva 102 Silk Finish, takim zbitym. Dla porównania, dla takiego odnośnika powiem Wam, że z tego poprzedniego, no on cały czas jest, z tego klasycznego Infallible 24 Hour Matte mam odcień 22 Radiant Beige i to jest taki mój klasyczny, najbardziej pasujący odcień w tym momencie. 24 to jest już jak się tak bardzo, bardzo opalę, czego raczej staram się unikać i ten też miał 35 ml. Cały czas mówię o nim w czasie przeszłym, a on, słuchajcie, cały czas jest, cały czas nie ma żadnego info, że będzie wycofywany. Jestem mega ciekawa, czy będzie tak dobry jak jego brat. Ale słuchajcie, już mi się wydaje, że konsystencja jest bardziej zbita. Może ten kolor będzie w porządku. Słuchajcie, totalnie na ciemno wybierałam, bo kierowałam się tylko jakimiś zdjęciami online. Na żywo oczywiście nie mogłam ich sprawdzić. Oj tak, już widzę, okej, już rozumiem, to jest zupełnie inny produkt, ponieważ tutaj krycie jest dużo, dużo wyższe.
Przy minimalnej ilości zobaczcie ten policzek. On jest po prostu totalnie wygładzony i wyrównana jest powierzchnia, ale naprawdę ładnie to wygląda, bo nie widzę jakiejś takiej grubej machy. On wciąż daje taki mat naturalny, bo widzę odbicie światła. Trochę jest ciemniejszy niż moja naturalna skóra, nie ukrywam, ale może będzie ok. Na pewno trzeba go użyć więcej niż tego klasycznego 24 Hour Matte, przez to, że to jest bardziej taka zbita formuła i on jest jak taki gęsty, zbity krem. W ogóle tutaj się nie rusza. Cały czas staram się go porównywać do tego, którego bardzo lubię i zawsze polecam, bo myślę, że to może być dla Was po prostu ciekawe, czy warto się tym nowym zainteresować, czy to jest coś bardzo podobnego. I widzę już od razu, że tutaj krycie jest znacznie, znacznie większe. W tym wcześniejszym podkładzie, tym pierwszym 24 Hour Matte, krycie na początku, zwłaszcza przy pierwszej warstwie, było takie bardzo naturalne, średnie, a ten mam wrażenie, że od razu wszystko maskuje przy jednym pociągnięciu. Co jest super, ponieważ teraz już widzę sens tego, żeby marka miała obydwa produkty w swoim portfolio, bo jakby były one do siebie bardzo, bardzo podobne, no to nie miałoby to sensu i szczerze mówiąc raczej zbliżałabym się do tego, że pewnie jeden z nich zostanie wycofany. A teraz mam nadzieję, że tak nie będzie, bo widzę miejsce dla jednego i dla drugiego. Szybko raczej z nim pracujcie, bo jak zastygnie, to tutaj nie rozpracowałam go przy ustach i trochę mi się taki zrobił, wiecie, suchy, zanim go zdążyłam rozklepać, więc na pewno pracujcie partiami. Policzek, policzek, strefa T, gdzieś czoło osobno, nie nakładajcie od razu podkładu na całą twarz, będzie ciężko Wam go równomiernie, ładnie rozprowadzić. I nakładam ten nowy podkład na całą twarz. Nie robię takiego porównania, że pół na pół. Może to innym razem Wam pokażę. I bardzo dobrze rozsmarowuje mi się go pędzlem Zoeva. Ja w ogóle bardzo lubię ten pędzel 102 Silk Finish do podkładów, do kremowych bronzerów, do róży w kremie również. Powiedzcie mi też, jak on wygląda w kamerze, bo na żywo bardzo mi się podoba. Od razu mówię, dla fanek bardzo świetlistego, rozświetlonego, glowy makijażu może niekoniecznie, ale dla osób, które lubią zrobić sobie matową bazę, w sensie matową cerę i potem już strategicznie nakładać rozświetlenie w miejscach, które lubią, to wtedy jak najbardziej. Dla osób ze skórą tłustą, mieszaną, tak. Dla osób ze skórą suchą, Może niekoniecznie, chyba że w bardzo niedużej ilości i jeżeli naprawdę lubicie taki matowy efekt, bo ja nie czuję tutaj takiego ciężkiego efektu, nie czuję w ogóle takiej machy czy ściągnięcia skóry, no ale na pewno nie jest to efekt skóry rozświetlonej. Jakbym miała teraz wybierać kolor, to pewnie wybrałabym coś bardziej żółtego i tak z pół tonu jaśniejszego. Głównie dlatego, że to jest produkt mocno kryjący, więc tutaj ten odcień, ten dobór kolorystyczny musi być naprawdę w punkt, musi być perfekcyjny. W przypadku podkładów bardziej lekkich, lekko kryjących, średnio kryjących, to nieidealne dopasowanie odcienia może Wam ujść na sucho, ponieważ produkt gdzieś tam się, wiecie, wtopi z powierzchnią skóry. Jak nakładacie taką warstwę matującego, no odrobinę cięższego produktu, na pewno bardziej kryjącego, no ten kolor musi być jak najlepiej dopasowany. Bardzo podoba mi się ta gładka powierzchnia, gładkie wykończenie. Ja miałam bardzo dużo niedoskonałości na brodzie i jedna warstwa w zupełności to wszystko przykryła. Ja totalnie nie czuję potrzeby nakładania kolejnej warstwy. Pory też wyglądają ładnie, nic tu się nie zebrało. Nie nakładałam żadnej, żadnej bazy pod spodem, tylko filtr przeciwsłoneczny. I tak wygląda produkt nałożony na powierzchni całej skóry. W jednej warstwie, oczywiście pod oczami go absolutnie nie nakładałam, ponieważ to jest zbyt ciężka konsystencja do nakładania pod oczy, więc sińce mam spore, przebijające, ale w zupełności jedna warstwa wystarczyła. Nie wyobrażam sobie nakładać już warstwy drugiej. Jak macie bardzo duże niedoskonałości, problemy z cerą, myślę, że wtedy jak najbardziej, chociaż słuchajcie, ten produkt tak mocno kryje, ale jest przy tym też tak plastyczny, że wydaje mi się, że jedna warstwa naprawdę Wam wystarczy. Czy daje efekt drugiej skóry? Nie powiedziałabym. Słuchajcie, no w przypadku podkładów matowych, w przypadku podkładów mocno, silnie kryjących, chyba ciężko liczyć na efekt drugiej skóry, co? Wydaje mi się, że no wtedy może nie, że widać, że macie makijaż, ale tak, no widać, że macie makijaż. Myślę, że gdybyście się mi przyjrzeli z bliska, to nie dalibyście się oszukać, że nie mam na sobie makijażu. No umówmy się, ta struktura jest tak wygładzona i wyrównana, że tutaj nie ma mowy o naturalnie wyglądającej skórze. Skóra wygląda bardzo ładnie, jest ujednolicona, perfekcyjnie wygładzona. Jest taki efekt wręcz blurowania, że ona naprawdę wygląda niesamowicie gładko, ale właśnie w tym sęk, że naturalna skóra nigdy tak nie wygląda. Wiecie, bądźmy realistyczni.
Naturalna skóra ma teksturę, ma nierówności, ma pory, ma gdzieś zaczerwienienia. No tutaj żadnych zaczerwienień nie ma, bo to wszystko, absolutnie wszystko zostało przykryte i jest wszystko w jednym kolorze, a nasza naturalna skóra w jednym kolorze nie jest. Ja teraz dokończę resztę makijażu i pokażę Wam, jak produkt wygląda już z nałożonym korektorem, pudrem i całą resztą. I tak wygląda skończony makijaż już z oczami, z pudrem, z korektorem, chociaż pudrowałam tylko i wyłącznie strefę T i to nawet nie całą, tylko tutaj środek czoła, skrzydełka nosa i tutaj linię uśmiechu, delikatnie brodę, policzki zupełnie nie ruszałam ich, ponieważ nie chcę, żeby były jeszcze bardziej matowe, jednak chcę, żeby, wiecie, trochę tego naturalnego błysku skóra miała. Bardzo mi się podoba efekt finalny, powiem Wam więcej, trochę się obawiałam, jak ten podkład przyjmie korektor, ponieważ często takie zastygające, bardziej suche, gęste formuły, ciężko na nich rozprowadza się kolejny produkt, czyli na przykład korektor nałożony na taki podkład może nieco ścierać warstwę, którą mamy pod spodem. Tutaj tak nie było, bardzo wszystko ładnie się ze sobą stopiło, więc ja na ten moment jestem bardzo zadowolona. Też Wy powiedzcie mi, co o tym produkcie sądzicie, czy ładnie wygląda, czy nieładnie, czy za ciężko trochę, czy jednak lepiej w czymś bardziej lekkim i przyjemnym pomykać, zwłaszcza, słuchajcie, teraz, bo robi się w Polsce sezon letni i raczej w tych miesiącach takich bardziej ciepłych często wybieramy raczej lekkich, naturalnych produktów do skóry, raczej lekkich kremów koloryzujących, kremów BB, kremów CC, ale wiele z nas wciąż ma problemy z cerą i takie produkty po prostu się nie sprawdzają. Wciąż, wiecie, czy to lato, czy nie lato, wciąż potrzebujemy mocnego okrycia, potrzebujemy matu, bo skóra latem się świeci, więc tutaj, wiecie, to nie jest taka reguła. Dlatego myślę, że dla osób, które potrzebują takiego większego przykrycia, to będzie super opcja, bo wciąż wydaje mi się, że skóra wygląda naprawdę bardzo naturalnie. Tak jak mówię, widać, że mamy na sobie makijaż, ponieważ to jest idealny koloryt, wygładzony, ujednolicony, ale nie ma efektu ciężkości. Uważam, że przynajmniej w moim odczuciu, a jestem osobą, która lubi lżejsze wykończenie, uważam, że i tak to nie jest efekt maski. Tak jak mówiłam, z kolorem tak sobie trafiłam, chociaż uważam, że nie jest bardzo źle, to jest 103 Natural Buff. Do porównania 22 Radiant Beige z Infallible 24 Hour Matte, z tej starej wersji, tego starszego produktu, jest odrobinę bardziej beżowy, odrobinę bardziej żółty. I też tutaj patrzę, porównując te dwa produkty, ta poprzednia wersja nie miała w sobie filtra. Zobaczę się z Wami pod koniec dnia. Myślę, że nagram jeszcze takie podsumowanie już pewnie telefonem, więc jakość nie będzie fantastyczna, ale chcę podsumować ten test, zobaczyć, jak produkt będzie się utrzymywał, jak będzie się nosił. No i tak, myślę, że na ten moment mogę go zdecydowanie polecić. Zobaczymy, Jak będzie z trwałością, ale dla samego wykończenia na twarzy uważam, że duży, duży plus. Jestem pozytywnie, może nie zaskoczona, ponieważ ja ten 24 Hour Matte bardzo, bardzo lubię i cały czas do niego wracam, jak chcę coś bardziej matowego, ale na dni, kiedy będę potrzebowała jeszcze większego krycia, myślę, że ten 24 Hour Matte Cover też mi się przyda. Największą różnicę, jaką widzę pomiędzy tymi dwoma produktami, to to, że ten nowy daje dużo większe krycie, naprawdę. Jeżeli sądziliście, że ten jest mocno kryjący, to to jest naprawdę jeszcze takie dwa, myślę nawet stopnie wyżej. I wydaje mi się, że jest jeszcze bardziej matowy, ponieważ ten mat tutaj w tym starym podkładzie, on był taki moim zdaniem satynowo-matowy. Tutaj też nie jest macha, nie jest szpachla, ale ja bym to już tak nazwała takim matowym, matowym podkładem. Jeszcze zanim się z Wami pożegnam na ten moment, to wspominałam przed chwilą o tych kremach BB, CC, kremach tonujących. Pamiętacie, w tamtym roku na moim kanale była taka seria, chyba nagrałam 5 filmów o kremach BB, kremach CC, kremach tonujących na lato, gdzie testowaliśmy 5 różnych produktów. Były tam marki jak Erborian, Bourjois, Hada Labo, więc zajrzyjcie, jest playlista cała z tymi filmami z zeszłego roku i chcę Was zapytać, czy chcielibyście zobaczyć coś takiego w tym sezonie również. Ta seria nazywa się Kremy BB, CC, kremy tonujące na lato, ale oczywiście dużo osób też używa takie kosmetyki cały rok, więc tutaj po prostu chodzi o bardziej lekkie i delikatne produkty do twarzy. Myślę, że w tym roku już nie nagrywałabym tych filmów tak ciurkiem. Oczywiście dodawałabym je do tej serii z poprzedniego roku, ale myślę, że przeplatałabym je innymi filmami, ponieważ dawno nie nagrywałam i mam trochę filmów do nadgonienia, ale dajcie mi znać, czy chcielibyście zobaczyć kolejny sezon testów kremów CC, kremów BB, kremów tonujących i jeżeli tak, to jakie produkty chcielibyście, żebym przetestowała. I na razie się z Wami żegnam i do zobaczenia.
Przychodzę do Was po 8 godzinach, jest po 23, ale nagrywałam film koło 15, więc minęło 8 godzin, więc myślę, tak standardowo może być i zaraz zbieram się do zmywania makijażu. Oczywiście teraz światło już będziemy mieć kijowe, bo <laughs> jest nade mną po prostu lampa w sypialni, ale możemy się przyjrzeć. Uważam, że ta skóra, słuchajcie, naprawdę nie jest źle. Tutaj, słuchajcie, nie przejmujcie się. Malowałam sobie paznokcie i wyskoczył mi pędzelek i maźnęłam się bezbarwnym lakierem do paznokci, znaczy taką bazą. I mam po prostu przejechane. Ciekawe, jak to zmyję. Po prostu takie zastygnięte miejsce tutaj. Nieważne. Trochę twarz się świeci, to prawda, ale weźcie też to na poprawkę, że mam od góry po prostu światło nad sobą.
Bardzo dobrze się produkt utrzymał i faktycznie skóra matuje na długi czas. Wszystko zależy od tego, jakie macie oczekiwania od produktu, bo wiecie, ja mieszkam w Malezji, tutaj codziennie są upały powyżej 30 stopni, jest ogromna wilgoć powietrza, więc moje oczekiwania w stosunku do tego, jak produkt się utrzyma, są trochę niższe niż, nie wiem, mieszkała cały czas w takich europejskich warunkach, no bo to wiecie, tak jakbyście w największe upały w lato oczekiwały, że wszystko, cały makijaż Wam się pięknie utrzyma. No wiadomo, to jest raczej nierealne, a tu jest jeszcze większa wilgoć. To, co mi się podoba, to to, że podkład nie zebrał się. Zobaczcie, tutaj w linii uśmiechu zupełnie. Zobaczcie, nawet ładnie utrzymał róż do policzków. Czasem róż do policzków mi się zjada pod różnymi innymi produktami. Właściwie produkty zjadają ten róż. W takiej formie jest podkład, trochę zszedł mi z brody, ale też słuchajcie, byłam na zewnątrz, byłam wewnątrz, siedziałam przed komputerem, opierałam się dłońmi, było gotowanie w ciepłych warunkach, było jedzenie, więc wiecie, to jest taki normalnie znoszony produkt. Ja jestem z niego zadowolona, daję mu naprawdę kciuk w górę i oczywiście myślę, że to nie będzie dla mnie taki produkt na co dzień, bo jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że ja wolę po prostu lżejsze wykończenia na co dzień, nawet ze względu na to, gdzie mieszkam, ale na pewno mi się przyda i uważam, że to jest super opcja dla osób, które mają tłustą skórę, dla osób, które po prostu lubią takie matowe, długotrwałe wykończenie, mocne krycie, czy to od czasu do czasu, czy to po prostu na co dzień. Są osoby, które noszą takie produkty na co dzień. Myślę, że to jest w ogóle super zamiennik Estée Lauder Double Wear z drogerii. Może trochę krócej się trzyma, ponieważ Double Wear tak naprawdę przez, nie wiem, 15 godzin trzyma się nienaruszony z twarzy, ale i tak, słuchajcie, jak na produkt drogeryjny, to jak się rozprowadza, to jak się trzyma, to jak ładnie wygląda po nim buzia, nie jest ciężki. Naprawdę warto się nim zainteresować. On kosztuje chyba około 68 zł w drogeriach, ale to wiecie, bez żadnej promocji. Zawsze jak kupujecie produkty w Rossmannie, w HB i tak dalej, to warto czekać na jakieś promocje, obniżki. To tyle ode mnie. Ja się z Wami żegnam. Dajcie mi znać, czy któraś z Was, ktoś z Was, któryś z Was już próbował tego produktu, czy w ogóle widzieliście już go w drogeriach. I co? Widzimy się w następnym filmie. Już jestem taka śpiąca, że padam. Pa!